Hej! Słyszeliście? W centrum kręcą film.
Czad.
Tak, kręcić będą w Tylko Sport, a zdjęcia próbne odbywają się dzisiaj w Zmielnie. Hej, Kathleen, słyszałaś już? Kathleen?
Kathleen, co jest?
No czuję, że zbiera mi się na ziewanie i chcę być przygotowana.
Kathleen, zabierz rękę.
Mam paskudną skwarkę!
To tylko zimno.
To jest...
To chyba wargopryszcz. Kiedyś na plecach miałem plecopryszcza, który żył własnym życiem. Pewnego ranka zniknął. A także para moich butów.
To nie jest zimno, ani to nie jest wargopryszcz, to jest skwarka!
Czy to się nie bierze z całowania?
Ach, złapałam to od pewnego chłopaka i nie powiem którego. Ach, mam dosyć chłopców, kończę z nimi. A byłam pewna, że to ten.
To był ten, od którego złapałaś zimno.
To jest skwarka!
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, wtedy gdy dorasta się, to najpiękniejszy w życiu czas. 16, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Sprawa opryszczki.
Nie wiem, czy na pewno plecopryszcz zabrał moje buty, ale to dosyć dziwne jest.
Hej, Kathleen, ale masz skwarkę.
No i to skwarka. Dzięki, Jonesy.
Tak, spoko. No więc tak, mam nowiny.
Tak, kręcą film.
I casting jest w Zmielnie.
Wybierasz się?
Jasne! Jestem do tego stworzony. Będę wielką gwiazdą. Ktoś jeszcze chce spróbować?
Bardzo bym chciała, ale najpierw muszę użyć silnie kryjącego korektora.
Ach, chcę kawy.
Ja chcę jawę.
Marzę o cynamonowych bułeczkach.
No to chodźmy.
Jeśli chcesz mnie wspierać moralnie, to nie musisz.
Idę zobaczyć, jak robisz z siebie głupka.
To bardzo wspierające.
Ron i ja pilnujemy tu porządku. Jeśli przyszliście na casting, to stańcie w kolejce.
Lindsay, co? Trafiła do szpitala z powodu przemęczenia? Już nigdy nie znajdzie pracy w tym mieście! Powiedz jej, żeby do mnie zadzwoniła, bo mam dla niej rolę w następnym filmie. Musimy wybrać kogoś do roli Natalii. Jakieś doświadczenie aktorskie?
Grałam złotowłosą w czwartej klasie. Ta owsianka jest za gorąca.
O, rany, Julek! Jakie to było świetne! No prawie poczułam tę owsiankę.
Przestań, bo jeszcze pochłoniesz te kalorie.
Można wywąchać kalorie? Czy trzeba je zjeść?
Och, nie bądź niemądra. Możesz zjeść wszystko, co wąchasz.
O nie! Jestem grubsza!
Dla nich tylko nieme role. Dalej!
Poparzyła usta. Amatorszczyzna.
O, pełne usta, różowe policzki, lśniące włosy, jak młoda Jessica Alba. Możemy mieć Jessica Albę? Nie? Dobra, no więc będziesz wielką gwiazdą.
Wielką gwiazdą?
Uuu, lekkie problemy z dykcją. To teraz bardzo modne w showbiznesie. No to mamy zastępstwo za Lindsay. Ron Hughes, reżyser. Właśnie załapałaś się do roli drugoplanowej.
Super!
Chwila, a co ze mną?
Cudo! Tylko ta opryszczka.
To skwarka!
Kolo, spodobała się panu moja siostra, ale we mnie pan się zakocha.
Nie sądzę. Dalej!
Ale...
Dalej! Au!
Hej, Jonesy, chcesz...
Ty masz rolę.
Co?
Ja? Serio?
Ty też.
No błagam!
Powiedziałabym nie, ale...
Nara, solo.
Za bardzo mnie to bawi.
Puść mnie, ty mały...
Rany, masz 9 kwestii.
Zostaniesz gwiazdą, Jen!
9 kwestii nie zrobi z ciebie gwiazdy.
<laughs> Cześć, Jen! Gratulujemy ci bycia sławną!
Tak, no właśnie i... Hej! Chciałyśmy ci powiedzieć hej!
Hej! Powiedziała do nas hej!
Co mówiłeś?
Ta gorąca kawa poparzyła mi gardło. Potrzebuję pastylek do ssania.
Nie możesz załatwiać swoich spraw sama. Jesteś aktorką. Powinnaś mieć asystenta. Może weź Jonesiego. Dostaniesz się na plan. W ten sposób możesz zostać zauważony.
No jasne. Co ty na to, Jen?
No dobra, ale jak coś schrzanisz, to wylecisz.
Czyli nic nowego.
No, więc zdobądź mi lekarstwo i widzimy się na planie.
Się wie.
Idę na przymiarkę.
My też już powinniśmy iść.
To na razie.
Tak, pa.
Nadal masz doła z powodu skwarki? Jak to ktoś kiedyś powiedział, nie pozwól, aby pryszcz cię dołował, mała.
Kto tak powiedział?
Ja powiedziałem. Przed chwilą.
Chyba potrzebuję detalicznej terapii.
No to rozweselę cię w stylu Juda.
Ach, dzięki, Jonesy. Idę do garderoby, więc masz wolne.
Rany, dzięki.
Hej, to Kathleen. Jest. Z kimś jest.
Mówiła, że odpuszcza sobie chłopców. No i wytrzymała całe pół godziny.
Jude, w Huntingtonie jest wyprzedaż. Dokąd idziemy?
Zobaczysz, mała.
Masterson, wyglądasz jak wypchnięta w strój o rozmiarze 0. 20 pompek.
Ale trenerze...
Cholera, zły pomysł. No, znajdźmy resztę twojego stroju.
Niech twój ochroniarz zejdzie z planu. No dobra, przygotować się do ujęcia!
Ochroniarz, no dobrze, mogę się tym zająć. Ej, ty, kolego sympatyczny, oczy w dół i 5-minutowa kara za kontakt wzrokowy.
Jesteśmy w moim ulubionym sklepie, ziomalku.
Tu mam robić zakupy? Jude, w takim sklepie nie ma nic dla kogoś takiego jak ja. <laughs> Spójrz, ile fajnych rzeczy kupiłam za jakieś grosze. Porcelanowy kogut, foremka do lodu, coś, co nie wiem czym jest, jakiś film na DVD, o którym kompletnie nie słyszałam. Kto by pomyślał, że kupowanie rzeczy, których totalnie nie potrzebujesz, jest takie fajne? Co kupiłeś?
Kostium ducha i gumkę recepturkę.
To nie Halloween!
Mają je tu przez cały rok, z wyjątkiem Halloween. Gotowa na dalszą terapię, Juda?
Jak tylko pozbędę się tych toreb.
Jonesy, mus cytrynowy.
Dobra, już idę.
No i znowu Kathleen.
Kim jest duch?
Nowym facetem Kathleen.
To nie zrezygnowała z mężczyzn?
Cześć, kochani!
Nieważne kim jest. Kathleen jest szczęśliwsza niż była rano.
Super gwiazda chce mus cytrynowy, a i ja bym z chęcią wypił.
Jak się mają sprawy na planie?
Bycie asystentem jest do bani, a ten reżyser nie potrafi dostrzec potencjału. Dzięki.
Papa!
Narka!
Dokąd teraz, Jude?
Przenieś się do LA. Góry, słońce, operacje plastyczne dla zwierząt.
Brzmi świetnie. Bardzo bym chciała. Och, Feniks, to mój asystent Jonesy.
To jest gorzkie i wstrętne.
Nie moja wina. Kathleen to robiła.
Hej, hej, nie pozwalaj, żeby twój asystent tak do ciebie mówił.
Tak naprawdę to jestem...
Jest etapem przechodnim do lepszego asystenta, który ma wyparzoną gębę. Ma być słodki i tym razem nie nawal.
Tak trudno jest znaleźć dobrą pomoc.
A ja wiem coś o tym. <laughs>
No nie wiem, Jude. Zawsze robi mi się niedobrze.
Musisz dziś stawić strachowi kolano, mała.
Myślałam, że strachowi trzeba stawić czoło.
Czoło, kolano, stopę, wszystko jedno, byleby go pokonać. Nie musisz obawiać się strachu, póki nie pozwolisz mu cię przestraszyć, maleńka.
Niki? Nie słyszę cię!
No i jak się trzymasz bez żadnych chłopców?
O, strasznie się denerwuję. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Kathleen, jesteś tam?
Nadal płacze z powodu zimna?
No więc Kathleen raczej nie płacze.
O rany, Julek, to było niesamowite! Powtórzmy to!
Czy to było to?
No dobra, w tej scenie dowiedzieliście się, że ferie zimowe odwołano. To ma być szok! O, wspaniale! Niech wszyscy naśladują ich. I akcja!
Kathleen? Super. Do tego sam muszę zrobić napoje.
Poproszę trzy musy.
Hej, ja tutaj nie pracuję. Próbuję tylko przygotować napój dla Jen Masterson, supergwiazdy. Bo ten był za gorzki.
Jen Masterson piła z tego kubka? Ja dam ci za niego dychę.
Chyba że...
15, 20, to wszystko, co mam.
Sprzedany! I pamiętajcie, mam mnóstwo rzeczy należących do Jen Masterson. Kiedy nadarza się okazja, to zrób słodką lemoniadkę.
I cięcie! O, no to koniec zdjęć na dzisiaj, Helen. Zastrzyk z B12, zanim padnę.
Wydaje mi się, że nowy chłopak Kathleen zawrócił jej w głowie.
No i sądzę, że mój następny projekt będzie bardziej niezależny. Takie filmy zdobywają wszystkie nagrody.
I to właśnie cały czas powtarzam agentowi.
A, agenci, nie chcę o nich mówić.
Rany. Jen chyba już wsiąkła w aktorstwo.
Cześć!
Ty z drogi, ty z drogi! Zgniotą was tam! Przeprowadzę cię przez to, Masterson. Z drogi, z drogi!
Wow. Jen chyba rzeczywiście jest gwiazdą.
Cały świat jest sceną, a ludzie statystami.
Dlaczego oni nazywają je malinowe? One są jeżynowe.
Zdecydowanie malinka. Muszę siusiu, zaraz wracam.
Spójrz na nią. Rozczochrane włosy, brak makijażu, obściskiwała się.
Czy to nasz tajemniczy plan?
Nie, to Jude.
Wielkie dzięki za ten dzień, Jude. Świetnie się z tobą bawię.
Ja też, maleńka. Mam jeszcze dla nas masę atrakcji. To w drogę!
Czy to możliwe, że Kathleen chodzi z
Jude'em? Hej! Siedzisz tutaj całą noc?
Od 6 rano, a przez północy robiłem dla Jen pranie, a ona poszła na imprezę z Feniksem i innymi aktorami.
Co masz w torbie?
Rzeczy Jen, ubrania, szczoteczka, zdjęcia z dzieciństwa. Nie uwierzysz, ale ludzie płacą mi za te rzeczy, bo należą do sławy. Muszę lecieć, jej wysokość czeka.
Wiesz, gdyby Kathleen i Jude byli parą, wiedzielibyśmy.
Masz rację. To był tylko buziak w policzek.
Cześć wam!
Elo, ziomy.
Hej, Jude, czy to jest zimno?
Wargopryszcz to kara za jedzenie wczoraj jakichś dziwnych rzeczy w Luna Parku.
Masz dzisiaj dobry humor.
Tak, i to od rana.
Czy to może ma coś wspólnego z jakimś facetem?
Czy ktoś widział różową skarpetkę Jen?
Nie. A co?
Mam kupca na parę, a w torbie mam tylko jedną. Pewnie ją zgubiłem.
No, Kathleen? I już jej nie ma.
Oto twoja lista rzeczy do zrobienia. Nie płacę ci za obijanie się, Jonesy.
Ty w ogóle mi nie płacisz i generalnie to jestem profesjonalistą z aspiracjami do przekroczenia oczekiwań pracodawcy. Nauczę się na pamięć tej listy i będę gotów, kiedy wezwiesz mnie do akcji. Czy ktoś chciałby kupić oryginalną parę skarpetek Jen Masterson?
O, jeśli Jude i Kathleen chodzą ze sobą, to wszystko się zmieni. Najpierw ty i Jonesy, teraz Kathleen i Jude. O, czyli dla mnie zostaje Jen.
Nie pasują do siebie, no wiesz. Kathleen traktuje zakupy jak sport, a...
Jude uwielbia rzucanie w sufit mokrym papierem toaletowym.
Właśnie, to nie pasuje do Kathleen.
Teraz ty. Skup się. Skoncentruj na celu. Czad! No to skończyliśmy.
<laughs> Więc dokąd teraz? Nie wiedziałam, że lubisz zwierzęta, Jude. To takie słodkie.
Królik też tak myśli.
Nawet jeśli są ze sobą, to na pewno się nie śpieszą.
Hejka! Patrzcie na tego króliczka, czyż on nie jest słodki? No dobra, chodź z mamusią i tatusiem.
Mamusia i tatuś?
Czas powiedzieć Jen i Jonesiemu.
Dasz mi swój autograf?
Skąd to wzięłaś?
Oho.
Halo?
Jen?
Niki?
Musimy pogadać. Wydaje nam się, że Jude i Kathleen są parą.
Co? Jestem przy fontannie, rozdaję autografy.
Rozdaje autografy?
Cóż, to jest gwiazda.
Na koniec kolejki, cieniasy.
Jesteśmy przyjaciółmi, a nie fanami.
Czas minął. Koniec rozdawania autografów.
A dokąd ją poniosło?
Telefon Jen Masterson.
Jonesy, masz telefon Jen?
Bo jakiś aktor powiedział Jen, że komórki powodują raka mózgu, a ona stwierdziła, że lepiej, żebym go ja miał. 3 dychy za ten album. Są w nim niezłe rzeczy.
Wydaje nam się, że Jude i Kathleen są parą.
No co ty? 20 za poszewkę, ślina i w ogóle.
Musimy pogadać. Dokąd poszła?
Haki Bazar. Zaraz tam będę.
Wyjdź, kiedy chcesz, a my powiemy ci, jaka jesteś boska i sexy, zgodnie z prawdą.
Cudownie jest mieć sklep tylko dla siebie. Kocham moje życie gwiazdy. <laughs>
Sklep zamknięty, Niki. Mamy tu gwiazdę na zakupach.
A ja tu pracuję, mała, a ta gwiazda to moja przyjaciółka.
Niki?
Jen, chyba Jude i Kathleen są parą.
Co?
O!
Widziałem.
Aj, kobieca bielizna, moje oczy.
Przepraszam, skąd wiecie?
Jude ma zimno.
I mają królika.
I się całowali.
To on był właśnie w kostiumie ducha.
Dobra, dobra, to co robimy?
Nic, to nie jest nasza sprawa.
Nie wierzę, że to powiem, ale Jonesy chyba ma rację.
Czy wiedzą, że my wiemy?
Nie.
Więc im powiedzmy.
Są spoko, pani lodziarko.
No nie wiem. Może spróbujemy tych z miętową czekoladą?
Zamierzacie kupić lody, czy nie?
O nie, dzięki.
Mamy dość!
I cięcie! Koniec zdjęć! Zwijamy się! Świetna robota!
Phoenix, gdybym przeniosła się do Los Angeles, to czy ty...
Świetnie się z tobą pracowało, pa.
To wszystko? Papa? Ej, to moja koszulka! I moja czapka!
Są nasze! Kupiłyśmy je!
Od kogo? O, Jonesy!
Co mam załatwić?
No dobra, kto kupił rzeczy od tego kanciarza? Chcę je natychmiast odzyskać. Cokolwiek to jest, oddawaj! O, mój aparat?
Już go nie potrzebujesz. Masz śliczne ząbki.
Jesteś chamskim, nieuczciwym.
No proszę cię! Przez ostatnie 2 dni zgrywasz przede mną jakąś diwę, krzyczysz na mnie za wszystko, co zrobię źle, ale nie chwalisz za to, co zrobię dobrze. Odstawiasz gwiazdę przy swoich przyjaciołach z Hollywood. Może i grasz w filmie, ale kiedy wrócisz do domu, to zobaczysz, że nie masz skarpetek.
Rany! Wspaniały monolog! Prawdziwy dramat! Powinieneś był wziąć udział w castingu. Na pewno dostałbyś rolę.
O, jest mi niedobrze po tych lodach.
Tak, ale przynajmniej jest ci niedobrze za darmo. Uuu, wybacz, po lodach mam gazy.
Jude, przestań! Oj, <laughs> ja po pistacjach też mam gazy.
Halo?
Chyba zdjęcia się już skończyły. Cześć wam!
Hej! Chcemy wam tylko powiedzieć, że wiemy, co się tutaj dzieje.
Aż tak źle?
Przepraszam.
To wcale nie jest złe. Cokolwiek chcecie zrobić, my się zgadzamy.
Zdecydowanie. Jonesy i ja też słyszeliśmy.
To doszło aż tak daleko?
Ciężko było przeoczyć.
O rany. Zdaje się, że nie toleruję laktozy.
Jesteśmy tutaj, żeby was wysłuchać.
No to nieźle.
Jak mogliście pomyśleć, że my ze sobą chodzimy?
Wstydźcie się, ziomy.
Zrobiłam sobie przerwę od chłopców. Dopiero wczoraj wieczorem byłam na randce i dzisiaj znowu idę.
To było nieporozumienie.
I to nie jedyne. Przepraszam, że byłam wredna. <laughs> Słaba miesza w głowie. <laughs>
Przepraszam za te rzeczy. Proszę, kup sobie nowe skarpetki.
Kathleen, muszę niestety odwołać naszą dzisiejszą randkę.
Jaka szkoda. A byłam pewna, że to ten.
To był ten, któremu oddałaś zimno.
Oddałam skwarkę!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Jan Aleksandrowicz-Krasko. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Kathleen Agata Buzek, Jen Anna Sroka, Niki Katarzyna Godlewska, Jonesy Maciej Zakościelny, Jude Aleksander Czyż, Wyatt Modest Ruciński i inni.